Oh, Daddy make me a superstar. Hey you, hey you. All right then. How are you today? How are you today? Good morning. <laughs> Every little thing gonna be all right. <laughs> Sing it, don't worry. All right then, boy. Oh, press some high five. High five, five. High five.
Tutaj nas dawno nie widzieli. To miejsce to chyba Londyn. Dzisiaj, podczas tego weekendu, postanowiliśmy się tutaj wybrać, aby odwiedzić stare śmieci i pooglądać, czy coś tu się zmieniło, czy nie. O, tam z tyłu za nami, gdzieś tam z tyłu widać... Kurczę, gdzie to jest tam? O, z tamtej strony widać tego Big Bena, nie? Big Bena. To Big Ben, nie? To jest. No, Big Ben, Big, Big Ben, Big Ben. To podobno symbol Londynu, jeden z symboli Londynu. No niestety jest cały czas w remoncie już chyba od stu lat.
A teraz opowiedz wszystko jeszcze raz, nie jakbyś pierwszy raz w Londynie był i nie wiedział, gdzie jest.
Słyszeliście, nie? Jestem pierwszy raz w Londynie od dwudziestu lat. No jak zwykle, jak gdzieś jedziemy, to nie potrafimy trafić z pogodą. Zaczyna padać troszeczkę. No ale nic. Deszcz to nam nie jest straszny przecież, nie? No widzieliście, Charlie Chaplin i człowiek bez twarzy. Bez twarzy, no. Tak sobie spacerujemy wzdłuż rzeki, wzdłuż Tamizy. Od London Eye, czyli od stacji Westminster, w stronę London Bridge, Tower Bridge. To jest nasz cel na dzisiaj.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go?
No i to właśnie o to chodziło. O, trochę ciemno. Udało nam się teraz wejść pod taki daszek. No ale właśnie o to chodziło, że wybraliśmy się do Londynu troszeczkę pospacerować, pozwiedzać. No i trafiliśmy na angielską, na londyńską pogodę. Właśnie o to chodziło. Cały urok w tym właśnie jest. Tak właśnie doszliśmy do największego budynku, największej budowli w Londynie, do Sharda. Wjeżdżać nie będziemy, bo ja mam lęk wysokości, także popatrzę sobie na niego tylko z dołu. Prawie jesteśmy u celu. Przeszliśmy już London Bridge i zaraz będziemy na Tower Bridge. Chwila odpoczynku, bo to naprawdę duży sukces, żeby z naszym młodym z London Eye pieszo przejść do Tower Bridge. To naprawdę jest nie, nie lada wyczyn.
I pierwszy raz się poczułam jak turysta. W końcu.
Wydaje się, że to już by było na tyle. Nogi nam już wchodzą tam, gdzie słońce nie dochodzi. Idziemy prosto do metra i spadamy. Także fajnie, że byliście dzisiaj z nami. Troszeczkę Londynu żeście zobaczyli. Pozdrawiamy. Cześć.